Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj taki krótki audiolog informacyjny. Mam kilka małych informacji. Niestety, niestety jedną dosyć smutną, zarówno dla mnie chyba, jak i dla Was. No ale niestety, niestety nie ma wyjścia moim zdaniem. I właśnie od niej, od niej chyba zacznę, zacznę od razu. Mianowicie, nie wiem, może ktoś się interesuje i ma serwer na przykład na, na hostingu craftserv kropka p l. Jeśli tak, to zapewne wie, chociaż też może wiecie, no nie wiem, gracie na, gdzieś na, na jakichś serwerach, interesujecie się może co, coś informacjami z Minecrafta, ze świata Minecrafta, więc może wiecie, że padły, padły serwery craftserv kropka p l, cała infrastruktura poszła w cholerę, że tak powiem, i ponoć otrzymamy jakieś rekompensaty za to, za to, że właśnie nie ma, nie możemy w ogóle się dostać na nasze serwery i tak dalej. I tam właśnie też stał niestety serwer e, mój i Saigonka, na którym nagrywaliśmy wszystkie serie. Z tego powodu, no nie, nie mieliśmy, jakby to powiedzieć teraz, e, <clears throat> ciężko było nam się teraz e, z helfy zgrać e, w tygodniu co do nagrywania. No a zazwyczaj nagrywaliśmy właśnie w weekend i wtedy ta seria też się pojawiała co weekend, bo tak, tak po prostu ustaliliśmy. Natomiast y, właśnie awaria serwerów y, no, zmusiła nas do zakończenia przedwcześnie tej serii. Y, no niestety tak się stało, no nie byliśmy w stanie wyciągnąć przez to mapki z serwera, bo dostęp F T P też był niemożliwy. Y, no i, i mapka tam została. Nie wiem, kiedy otrzymamy te, te zapowiedziane rekompensaty. I czy i kiedy będzie ten serwer znowu dostępny, że tak powiem, że można było coś z niego wyciągnąć i w ogóle go uruchomić. E, także no niestety nie, nie mamy dostępu do mapki i nawet gdyby, nie wiem, ten serwer teraz działał, no to w tygodniu nie mamy kiedy tego nagrać. E, ja jeszcze będę miał teraz znacznie mniej czasu, helfy też, także no nie jesteśmy w stanie dalej tej serii ciągnąć. E, wiem, że nie wiem, czy mogę to zdradzić, ale, ale chyba mogę. Wiem, że helfy y, będzie nagrywała teraz serię ze Swatiną, chyba też jakiś survival, choć nie wiem, nie znam szczegółów. Więc zapraszam serdecznie do niej. Myślę, że będzie to, myślę, że będzie to bardzo fajna seria właśnie tych dziewcząt. No, a dalsze informacje to <clears throat> myślę, że nową serią, znaczy nową, może taką reaktywacją, bo widzicie może, że na moim kanale yy, od dawna nie pojawił się, od jakichś dwóch miesięcy, nie pojawił się żaden filmik z yy, A C R, z Assassin's Creed Revelations, yy, ponieważ yy, może tak, ten gameplay, yy, bo to był gameplay, bo stwierdziłem, że nie mam czasu, żeby zrobić let's play, ale to było jeszcze te dwa miesiące temu i wtedy Miałem to, <laughs> nie wiem, dwudziestu kilku może widzów. Jakoś tak nie czułem jeszcze tej więzi, yy, tego, nie czułem, jakby to powiedzieć, takiego obowiązku, że muszę to jakby nagrać, że to jest takie, żeby utrzymać płynność kanału, powiedzmy, żeby was zadowolić tymi materiałami. Nie czułem się jakby zobowiązany, żeby to dalej wrzucać. I z tego powodu <clears throat> jakoś tak nie miałem czasu też trochę, bo mam tutaj dwie, wiele innych serii i no i jakoś tak chęci, żeby nagrać gameplay z tego, z, z, z Revelations. Ale mam nadzieję, że mimo, że teraz troszkę mniej czasu mam, ale jak widzieliście, Saigonek zrobił sobie przerwę, co możecie sobie wejść na jego kanał, zwłaszcza z tych serii multiplayerowych, czyli ze mną na przykład z Borderlands i z Minecrafta, ponieważ Minecraft mu się trochę znudził, a mam, ma też mniej czasu, bo się teraz przygotowuje do, do testów gimnazjalnych i tak dalej. Yy, także ciężko nam się było właśnie też zgrać, bo, bo ja rozumiem, też już miałem te testy, więc wiem, że niektórzy wolą się do nich tam dosyć solidnie przygotować i tak dalej. Także no, to nie jest moja sprawa, więc yy, jeśli mam mniej czasu, no to ja go nie będę przecież zmuszał, żeby ze mną nagrywać czy, czy coś. Yy, niech sobie nagrywa, co tam ma. Powiedział, że nie będzie chyba aż tak często wrzucał. No, musicie sami sobie obejrzeć yy, jego vloga, to, yy, to, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, wszystkie szczegóły będziecie znać. No nie wiem, ale tak czy siak właśnie chcę wrócić do Revelations, bo znudził, znudziło mi się dlatego jakby ta seria, że yy, ja grałem, w, no miałem inne serie, które jakby kontynuowałem, bo były dla mnie ciekawsze i stwierdziłem jednak, że Let's Play yy, jest znacznie ciekawszy i znacznie jakoś przyjemniej mi się to nagrywa i wrzuca później, jeśli coś sobie mówię i tak dalej, a nie tylko siedzę przed, przed tą grą na przykład. No i niby tam nagrywam, ale później właśnie nie mam jakiegoś takiego, takiej radości, że mogę to wrzucić i się tym dzielić, bo takie to nudne, no chodzę sobie tam ecjem i tak dalej, walczę niby strata tata i później wrzucam to bez żadnego mówienia i takie jakieś to jest mdłe i tak dalej i nudne moim zdaniem. Pewnie też tak uważacie, więc myślę, że dobrze, że <clears throat> tak mi, tak mi się wydaje, że właśnie dobrą opcją będzie, dobrym rozwiązaniem będzie zrobienie z tego za chwilę, <laughs> no nie za chwilę, niedługo, let's playa u mnie na kanale. Yy, od nowa chyba zacznę po prostu całą grę. Tam nie było dużo, dużo nie przyszedłem, więc mogę zacząć od nowa. Yy, myślę, że tam szybko się, że do tego momentu, gdzie teraz jestem, szybko się uwiniemy, ale odcinki myślę dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, coś takiego. Więc tego odcinku będzie dosyć dużo, myślę, że nawet około trzydziestu, no nie wiem jak ta, jak ta gra jest długa, ale obawiam się, że coś takiego może wyjść. Zobaczymy, jak tam z czasem będzie i, i jak mi się to uda wszystko, wiecie, ogarnąć razem.
Yy, jeszcze planuję później dzie- właśnie tak jakoś, yy, jestem dużym fanem ogólnie Assassin's Creed'a, dlatego yy, właśnie dlatego <laughs> mam Revelations i tak dalej, prawie tam od premiery i, i te wszystkie, yy, i poprzednie części, na przykład Brotherhood miałem przedpremierowo zamówiony i tak dalej. As- Assassin's Creed dwa to akurat chyba wyszło jakoś tak w mojej urodziny yy, poprzednie, czy jeszcze poprzednie nawet, więc mogłem, więc od razu jakby dostałem na urodziny w prawie, prawie po premierze chyba zaraz, także yy, wiecie, ja tutaj mm, lubię tą serię bardzo, nawet bardzo, bardzo, że tak powiem. Yy, Także myślę, że nagram później let's play też z dwójki i z Brotherhooda. Jedynki niestety nie posiadam. Yy, Przyznam się, że grałem troszkę na Piracie. Mm, ale jeśli ktoś <laughs> też grał na Piracie, to wie, jakie tam są głupie rzeczy. Może o nich jeszcze wspomnę gdzieś tam w let's playu z któregoś A C. No i będzie, będzie wiedzieć, o co, o co mi chodzi, czemu to się głupio grało w, na pirackiej wersji. No, yy, także a w sumie A C jeden będzie u Saigonka, także może ja nie będę kupował, żeby to nagrać i, i sobie po prostu u niego obejrzycie. A u mnie resztę. A Brotherhood jest na przykład u Swatiny, jak ktoś by teraz chciał. No, także myślę, że, że to wszystko, co chciałem wam przekazać. Głównie chodziło o tą informację o Cube Survival Selfie. Yy, ale tak przy okazji, jak już tak te informacje zacząłem, no to już wszystko powiedziałem, co, co mam zamiar zrobić na kanale. Wiem, że mam w planach tam Prince of Persia jeszcze przy okazji, ale, ale to jest też dosyć długie, mam wrażenie, i, um, i na razie nie będę tego zaczynał, bo, bo ja naprawdę nie wiem, jak, jak, jak dam radę to wszystko ogarnąć z czasem, to jest naprawdę też ciężko i, i to nie jest, nie ma takiego hop siup, to trzeba ładnie tam zmontować, żeby to jakoś profesjonalnie w miarę wyglądało i tak dalej. No, także, także myślę, że, że to tyle teraz już tak. No. Także trzymajcie się, no cześć.